Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Akademii, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy nasz absolutnie ulubiony serial rozrywkowy, czyli oczywiście serial pod nazwą Lakarnum. Odcinek konkretnie szósty. Oczywiście jak zawsze na początek proszę o łapkę w górę i subskrypcję, no i oglądajmy. Zapraszam!
Co tu tak cicho? Głośniej się już nie da?
Da się, ale nie chciałem cię obudzić!
Da się, jest włączona na maksa.
Odbiło ci? Nie widzisz, że ludzie jeszcze śpią?
No nikt nie śpi, wszyscy poszli.
A ja?
No ale Wera, co ty? Jako jedyna nie chodzisz na zajęcia, tak? Wszyscy od 4 godzin już są na zajęciach, a ty nadal śpisz jako jedyna. To nie moja wina!
No ty też nie śpisz.
Co ty nie powiesz?
Chcesz się obrać?
O Jezu, prawdziwy kucharz profesjonalnie obiera paróweczki.
Proszę, oddasz fartucha.
Dzięki, nie jestem głodna.
O, to niedobrze. Śniadanie jest jednym z ważniejszych posiłków. Mój dziadek zawsze powtarza.
Nie naciskaj.
O, widziałaś? Włączyłem czajnik, a wszędzie zgasło.
I po co to tutaj wisi?
Proszę nie włączać czajnika i piekarnika jednocześnie, bo wybija przez niego korki. <laughs> Okej, niech będzie, chociaż to jest zmyślony powód. Prawdziwy powód wybijania korków jest taki, że ostatnio Zdzisiu próbował gotować parówki w czajniku i zepsuł w ten sposób czajnik, który teraz wybija korki. Nie, ale tak zupełnie serio, przecież nawet nie można nazywać się studentem, jeżeli nie gotowało się parówek w czajniku. Ja nawet to robiłem. A grzaniec w czajniku, Boże, jaka pychota. A jak się jeszcze połączy grzańca i parówki naraz, że się parówki w grzańcu, w czajniku gotuje, to...
O. Proszę nie włączać czajnika i piekarnika jednocześnie, bo wybija przez niego korki. No spoko, no to już będę wiedział.
To idź i włącz, skoro jesteś taki mądry.
A po co za każdym razem włączać? Naprawię to.
Naprawisz akurat. Elektryk nie umiał naprawić, powiedział, że trzeba będzie wymienić wszystkie przewody, ale ty pójdziesz i naprawisz.
No ale ci elektrycy to... Mój wujek na przykład... O wujku lepiej nie mówić.
Oj, tam ci elektrycy. Mój wujek na przykład... Dobra, o wujku lepiej nie mówić, on nadal w więzieniu jest.
To ja to zrobię.
Lepiej tam nie grzeb! Powtarzam ci jeszcze raz, nie grzeb tam.
Do it! Do it!
Just do it!
Po prostu wciśnij i tyle.
Zamilcz. Myślę. A, wszystko jasne.
No, naprawiłem Wera.
Idiota. Kretyn. Nie no, debil. A jeśli by cię zabiło?
Awerka, daj spokój. Przecież mnie nie zabiło.
Aj Werka, daj spokój, ja od lat martwy w środku jestem.
A w dodatku wszystko zaczęło działać.
Zaczęło działać, bo po prostu włączyłam korki i przy niczym nie majstrowałam.
No jasne, no jesteś kobietą i się na tym nie znasz.
To ja nawet wiem, żeby tak nie mówić, Jezu.
O!
Gotowe.
A wyciągniesz mi paróweczki? Proszę.
Chociaż o tyle miło, że włączyli kontroler do PlayStation 4. Prawda? To do PlayStation 4, no nie? I ma czerwone światełko, że działa chyba, tak? Nie. Słyszałem, nie wiem. Ja biedny nie jestem, ja mam PlayStation 5. Ono nie ma takiego światełka, to ja już nie wiem naprawdę. Natomiast faktem jest to, że jak jest jakikolwiek serial, program czy paradokument, to oni nigdy nie włączają tej konsoli ani kontrolera. Nigdy! I potem ludzie piszą mi w komentarzach, że beka, bo kontroler jest wyłączony i widać, że to światełko się nie pali na nim.
Od kiedy to niby wolno ci grać na mojej konsoli?
Odkąd wisisz mi 5 stów.
O, uwaga, dzisiaj i jutro bardzo silny wiatr. Przeszkadzałoby mi to, gdybym z domu wychodził. Kontroler PS4. Grafika.
2,000 years later.
Nadal nie wiem. Może to jest kontroler do innej konsoli, na przykład do Uja!
A, tak, zapomniałem.
O, widzę, że postanowiłeś zmienić orientację seksualną.
Nie znalazłem w windzie, a to jak się zdaje właścicielka telefonu. Tu mamy selfiaka, a tu ja i paskudna przyjaciółka i uwaga, uwaga, kupiłam sobie nową bieliznę.
Bardzo fajnie, Michał. Znajdujesz telefon jakiejś kobiety w windzie. Pierwsza rzecz, jaką robisz, to nie dzwonisz na przykład do mamy z tego telefonu, żeby powiedzieć, że dzień dobry, znalazłem telefon pani córki w windzie, tylko od razu przeglądasz zdjęcia prywatne. Fajnie! Proszę, nie róbcie tak, nie bądźcie jak Michał, proszę. Ja ostatnio mówiłem, że Michał jest moją ulubioną postacią, bo on jest taki najnormalniejszy z nich wszystkich. Zaczynam powoli zmieniać zdanie.
No, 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 babeczka niczego sobie, ja bym ją...
A, ustaw się w kolejce, młody człowieku. Za 3 godziny spotykam się z nią w kawiarni. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to wieczorem zerwę z niej tę bieliznę.
Nice.
Cześć.
Stary, co jest?
No, wiesz,
Dawno nie uprawiałeś seksu i postanowiłeś sobie ulżyć starym sposobem.
bardzo śmieszne.
Co ci się stało w ręce, Zdzichu?
Weroniczka poprosiła, żebym sprawdził korki, no i nacisnęła coś nie tak i...
<laughs> No ja tam majstrowałem przy tych kablach i ona wtedy wszystko podłączyła do prądu, bo stwierdziła, że to jest śmieszne i mnie prawie zabiła. Ach, ta Weronika.
No ale przecież to baba, czego od niej wymagać, nie?
Zdzisiu, powiedz mi, dlaczego mnie nie dziwi, że prąd kopnął właśnie ciebie?
No bo...
Jestem głupi.
Nie, to... A spadaj.
To było pytanie retoryczne. Dobra, chłopaki, to ja lecę. Na razie.
Nara.
O, kurde, jaka dziura.
No, może powinieneś zacząć kupować gdzie indziej niż w lumpeksie.
Wow, odezwał się ten, co bierze pieniądze od tatusia i ubiera się tylko w Vitkacu. Wow! Nie, ale serio, zajebiście, ja też tak robię. <laughs>
Słuchaj, stary, mocno cię boli?
No.
A powiedz mi, możesz coś nimi robić? Na przykład, no, nie wiem, kogoś uderzyć?
No właśnie nie.
Ej!
Wrzątek na niego wylej, wrzątek!
Co ty, kurde? Odbiło ci!
Chłopaki, spokój! Rzucam ręcznik, poddaję walkę. I nie śmiejemy się z inwalidów.
Ło, panowie, co wy robicie? Proszę, nie bijcie się, nie bijcie się! I nie śmiejemy się z inwalidów, dobrze? Roger jest inwalidą, nie śmiejcie się z niego. <laughs>
To było o tobie.
No najwyraźniej twórcy tego serialu mają dosłownie ten sam humor co ja. 1 do 1! Ale byście się zdziwili, jakby się okazało, że twórcą tego serialu jestem ja. A komentuję go na moim kanale na YouTubie i mówię, że jest taki głupi, nieśmieszny i słaby, tylko i wyłącznie po to, żeby nabić mu popularność.
Weronika, powiedz, co się dzieje. Po co kazałaś Zdzichowi naprawiać korki?
Co takiego?
Nic? Przecież on ma całe ręce poparzone. Napraw, bo muszę sobie podgrzać parówki. Co to ma być? No i co się gapisz? Mogłaś zjeść zimne parówy.
To ten gnojek sam się dorwał do korków. Mówiłam mu, żeby po prostu wcisnął korek i niczego nie ruszał, bo go może zabić. Oszaleję zaraz. Obandażowałam mu ręce, a ten kretyn rozpowiada, że to moja wina.
Czyli to tak naprawdę jest jego wina?
Ale podoba mi się strasznie, jak Angela jest niesamowicie wściekła na Werę, że ta niby mu kazała naprawiać korki i że go prawie zabiła. Czyli jednak Angeli zależna Zdzisiowi.
Nie no, skąd? Tak się po prostu wkurzam, bo nie zjadłam jeszcze swoich parówek. Oczywiście, że jego wina.
Wszystko jasne. Komuś tu najwyraźniej brakuje seksu.
<laughs> I od razu, tylko na słowo seks pojawia się ta muzyka w tle. <laughs> Chwila. Ja też właśnie przed chwilą powiedziałem słowo seks. Nie! Nie!
Nie rozumiem.
Kochaniutka, wszystko rozumiesz. Ktoś tu jest od roku rozwiedziony i od roku nie ma chłopaka.
Słuchaj, Blondi, ja nie jestem facetem i w związku z tym mogę dać dziewczynie w pysk.
Sama widzisz, jak ta złość w tobie buzuje.
Zamknij się.
Dlaczego mam się zamknąć, Werka? Potrzebujesz się zrelaksować i uwolnić całą tę negatywną energię. Potrzebujesz seksu i koniec, kropka. No nie jest tak?
Skończyłaś?
Mhm.
To spadaj.
Właśnie o tym mówię. Chcesz soczku?
Nie, dzięki.
Ale ze mnie nie zdara, sorki, Roger.
To nie moja koszulka, tylko Michała. Jego ulubiona koszulka.
Mamy problem. Mamy problem! Nie wiem, jakie ratio widzów mnie ogląda, czy jest tutaj więcej mężczyzn czy kobiet, ale na wypadek, gdyby było więcej kobiet, to ja to szybko wytłumaczę. My, mężczyźni, kupujemy tak sobie średnio jedną lub dwie, ewentualnie trzy koszulki na około 5-6 lat. I te koszulki są najwspanialsze, nasze ulubione. Jak im coś się stanie, to się bardzo denerwujemy.
Bo w gruncie rzeczy to oznacza tyle, że trzeba pójść na zakupy i kupić kolejną koszulkę. A to jest bardzo ciężkie! Myślicie, że dlaczego dosłownie co drugi odcinek jestem w tym samym swetrze albo w tej samej bluzie? Też mam dosłownie 3-4 swetry, bluzy i tyle mi wystarcza, więcej nie potrzebuję.
Ulubiona?
Najulubieńsza. Mm. Oj, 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 Angelika, coś ty najlepszego narobiła.
No ale co ja takiego zrobiłam?
Ach, no przecież ty nic nie wiesz. Dostał ją od Oli przed wypadkiem.
Przed jakim znowu wypadkiem?
Tym, w którym zginęła.
No ale ja nie chciałam.
Teraz raz do roku wkłada tę koszulkę, idzie do knajpy na Kwiatowej, w której się jej oświadczył. A ona odpowiedziała tak.
Dobra, spróbuję ją wyprać.
No, to jest dobry pomysł. Bierz się do roboty, może się nie zorientuje.
Co podać?
Butelkę białego wina i dwa kieliszki.
Chce pan może jeszcze deskę serów?
Nie dziękuję, aż tak dobrze się nie znam. Tak, telefon. Tu jest mój telefon, a tu jest... No nie. Przecież ja go... Cholera jasna.
Cześć, to ty jesteś Michał? Ja w sprawie tego telefonu.
Cześć, to ty jesteś Michał, ten, który znalazł mój telefon i groził mi, że opublikuje moje prywatne zdjęcia, jeżeli się z nim nie spotkam?
Nie, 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 ja nie jestem Michał. Pani mnie z kimś pomyliła.
Cześć, Michał.
Cześć, Arek. Taki żart, tak, to jestem Michał. Po prostu mam od rana dobry humor.
Gdzie jest mój telefon?
A, to ty jesteś Maryla, ta od telefonu. Siadaj. No, nie wiem, jak ci się to udało, ale jesteś nieźle roztrzepana.
Ty chcesz ode mnie jakichś pieniędzy czy coś?
Posłuchaj, Maryla, sprawa wygląda tak, że znalazłem twój telefon i go zgubiłem. Ledwo sięgnąłem do kieszeni, a i tam go nie ma.
Dobra, 5 dych wystarczy?
Ale ja nie chcę od ciebie pieniędzy.
No to może stówka.
Maryla, uspokój się, usiądź. Ja sobie przypomnę, gdzie zostawiłem telefon, a wieczorem się razem z tego pośmiejemy.
Jakim wieczorem? Czekaj, bo ja czegoś nie rozumiem. Ty się do mnie przystawiasz?
Ja? <laughs> Nawet mi to do głowy nie przyszło.
Ja? Nawet mi to do głowy nie przyszło. Wcale dlatego nie zamówiłem wina właśnie i dwóch kieliszków. Wybij to sobie z głowy.
Wino dla pana i pańskiej towarzyszki.
Słuchaj, Kasanowo, ja mieszkam w pokoju 603. Jeżeli oddasz mi mój telefon, dostaniesz swój.
Ale...
Chwilę. Proszę jeszcze zapłacić za rachunek.
Michała nie ma? Przyniosłam jego koszulkę.
Jaką koszulkę? Ach tak, pamiątka po Helence.
Po Oli.
No tak, tak, po Oli. Czasem mówiłem do niej Helenka.
Znaczy tak, o Oli. Czasami ja mówiłem Helenka, jak Helena Trojańska, przez którą tysiące ludzi zginęło. To dokładnie tak samo o tej Oli mówiłem.
Strasznie się o to obrażała.
Uprałam ją, jak troszeczkę podeschnie, to będzie jak nowa. Tu jest dziura.
Angelika, coś ty narobiła.
No pewnie podarła się w pralce, no.
To ty ją w pralce wyprałaś? To tak jakby się relikwie świętego Wojciecha w płynie do naczyń wymyła.
A przecież wiadomo, że nie wolno w płynie do naczyń myć relikwii, bo wtedy relikwia traci magiczne właściwości.
Co my teraz zrobimy? Może wywalimy wszystko do góry nogami i powiemy, że ktoś się włamał.
A może uda się ją jakoś zaszyć?
Angelika, ty to naprawdę jesteś pomysłowa i bystra dziewczyna. Działaj.
Biegnę po nici.
Tak, tak, Michał. Mhm. Jak chcesz, przyjacielu. Jak chcesz, to pójdę z tobą do tej knajpki. Mhm. Tak, tak, tak. Z koszulką wszystko w porządku. Mhm. Mhm. Jesteśmy z tobą, brachu. Tak, trzymaj się, no. Pa. Zaszyłaś?
Mhm. Ojej, co ja zrobiłam?
Kurczę, ale te koszulki łatwo się drą. Moje koszulki by w życiu tak łatwo się nie podarły.
Ty chcesz, żeby on sobie podciął żyły? No ty, a kto? Przecież on dopiero miesiąc temu przestał krzyczeć przez sen.
A może ja kupię taką samą?
Gdzie? Gdzie?
Allegro? Choćby?
Chociaż... No Angela, byłem ostatnio na naszym bazarku, wiesz, i chyba widziałem taką samą. Dokładnie nie pamiętam numeru stoiska, ale to było gdzieś
Dokładnie nie pamiętam numeru stoiska, ale to było stoisko numer 15.
obok klapek.
A jeśli nie zdążę?
Jak pobiegniesz, to zdążysz. No, jak coś, to zajmę czymś Michała, poglądamy zdjęcia, powspominamy, wiesz. No biegnij, Angela.
Dziękuję, Rogerku, dziękuję.
No już, już, przestań, przestań, przestań. Ja też jestem jego przyjacielem, no.
Biegnę.
Biegnij!
O, gorące. Oj.
No nie dam rady, nie ma opcji. Angela Kupa!
Mortadelko, zamiast do kibla może łatwiej będzie ci nasikać do zlewu. Ja tutaj nic nie sugeruję. Nic nie sugeruję. Ale sikając do zlewu można oszczędzić nawet do 6 litrów wody na jednym spłukaniu. Ale ja tutaj nic nie sugeruję.
Cholera! Cholera! Michał, chodź tu w tej chwili. Muszę zdjąć spodnie, bardzo mi się chce.
Powiedz swojemu tęczowemu koledze, że jeżeli chce odzyskać swój telefon, musi mi oddać mój.
A tej pani nie zaciekawiło, jak odbierała ten telefon, dlaczego koleś po drugiej stronie krzyczy, że mu się siku chce i że musi ten Michał natychmiast przybiec. Nie zainteresowało jej to. Najwyraźniej w tym akademiku takie rzeczy dzieją się codziennie.
Dzień jak co dzień, dzień po dniu.
Ściągaj dżinsy.
Co?
Nie, mi ściągnij, muszę do toalety.
Dobrze, zaraz.
Ale nie zaraz, bo narobię w spodnie.
No to najwyżej narobisz.
Ale Weronika, proszę cię bardzo, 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 mam paść na kolana. No przecież to przez ciebie. Weronika, szybciej.
Nie poganiaj mnie.
O.
Lepiej by było, żeby cię ten prąd zabił.
Czy ktoś z was wie, w jakich godzinach puszczają ten serial? Ja mam taką szczerą nadzieję, że na przykład o takiej godzinie 15 i że taka rodzina, rodzice wrócili z pracy, dzieci wróciły ze szkoły, siedzą sobie przy obiadku, przy stole i leci właśnie to w tle i widzą tą scenę, jak Weronika ściąga Zdzisiowi spodnie. <laughs> Mam nadzieję, że tak naprawdę jest.
Oj, przepraszam.
Cholera! Angela!
A ja?
Angela, zaczekaj!
Kurcza paka, no.
Angela! Źle zrozumiałaś. Po prostu pomagałam mu zdjąć spodnie.
No to chyba oczywiste, bardzo się cieszę.
Z czego się niby cieszysz?
No, że zrobiłaś tak, jak ci mówiłam, ale dlaczego w toalecie? Nie mogliście tutaj przyjść? Nie mogłaś wytrzymać, czy co?
Niczego między nami nie było.
No tak, przeszkodziłam wam. Wobec tego pójdę teraz do kawiarni, a wy będziecie mogli kontynuować.
Zostań tu! Przyprowadzę zaraz tego kretyna i on ci wszystko wyjaśni. Poczekaj!
<laughs> Po jego minie widać, do czego właśnie tam doszło.
Wstawaj. Chodźmy powiedzieć Angeli, że nic między nami nie było.
Nie pójdę.
Jak to nie pójdziesz?
Normalnie.
Mówię ci, że masz po prostu wstać i jej po... Czekaj.
Nie rozmawiam z tobą.
Nie wierzę.
Od przyszłego miesiąca wynajmę sobie mieszkanie.
Dobra, nie czepiajmy się z dzisiaj, no. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który nigdy się nie zsikał w spodnie w wieku 26 lat.
Gdzie ja go mogłem zgubić, no? Samorządu studenckiego. Masz telefon?
Jaki telefon?
Różowy.
A, różowy, tak, oddałam go właścicielowi.
Właścicielowi?
No, przyszedł chłopak, powiedział, że to jego telefon, no to mu oddałam.
A nie przyszło ci do głowy, że chłopak ma różowy damski telefon?
Co tutaj sugerujesz?
Dobra, a pamiętasz chociaż jak wyglądał?
No, przecież był różowy, sam powiedziałeś.
Pytam o chłopaka.
A,
No różowy był, jak świnka. Jeszcze tak robił tak oink, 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 oink. Przedstawił się nawet. Mandzio?
No taki... O, kurtkę miał taką skórzaną z orłem na plecach. A co, to nie był jego telefon, czy co?
Super, czyli mój telefon odleciał.
Cześć, co słychać?
Do bani.
Dobrze, że jakoś się trzymasz.
W jakim sensie?
Pamięć o tych, którzy odeszli, jest bardzo ważna.
Pod ciężarówką przed ślubem. Angela, nie możesz być taka naiwna, ale dziękuję ci za koszulkę.
Kurde, Michał, to naprawdę nie jest śmieszne. No.
No troszkę jest.
Odrobinkę. To znaczy Angela jest zła, ja natomiast się bawię doskonale.
Głupia jestem i tyle.
Tylko troszeczkę.
Weronika, zaczekaj! Uważam, że będziecie bardzo dobrą parą.
<laughs>
Kto?
No ty jest Zdzisiek. Co prawda jest trochę nieogarnięty, ale bardzo męski.
Kto ci powiedział?
Angela.
O, Pepe the Frog. Tak, jesteśmy młodzieżowi, lubimy memy, tak?
O, świetnie. Zdzichu, powiedz tym wariatkom, że zdejmowałam ci spodnie, żebyś się nie zsikał.
A co? Nie zsikałem się.
Mam to gdzieś. Powiedz im, że nie uprawialiśmy seksu.
Uprawialiśmy seks, a ja się nie zsikałem.
Odbiło ci?
Odbiło mi na twoim punkcie, skarbie.
<laughs> No lubię ten serial, nie będę oszukiwał, naprawdę go lubię. Nawet tych aktorów na Instagramie zacząłem obserwować.
Prześladuję ich.
A jak jesteś w temacie Instagrama, wejdź na mojego Instagrama, lakarnum.pl, dobry Instagram, zapraszam serdecznie. Wow, jaki piękny Instagram, wow.
Daliśmy czadu, nie?
Co ty chrzanisz, kretynie?
Chrzanię prawdę.
Świetnie.
Whisky.
Bar w szkolnym akademiku. Ja to nigdy nie przetrawię po prostu. Oni mają bar w akademiku! Czy to jest raj na ziemi?
Raz się żyje. Cześć. Widzę, że masz dwa telefony.
A po co?
Po prostu zdziwiło mnie, że taki cały w skórze, brutalny, a telefon jakby różowy, damski. I tak pomyślałem, że po prostu jest sprawa. Dzisiaj znalazłem telefon, a potem go zgubiłem i... Zresztą komu ja to tłumaczę.
Uuu! Akcja! Dzieje się! Michał jest niesamowity. Dla odrobinki miłości jest w stanie dostać wpierdziel. Romantyk! A nie, chwila, przypomniałem sobie, że on wcześniej na tym telefonie oglądał prywatne zdjęcia tej dziewczyny. To jednak nie romantyk, nieważne. Usuńcie to!
Możesz mi powiedzieć, dlaczego on? Nie wiem, zmusił cię siłą, czy po prostu podniecają cię debile?
Odwal się. Między mną a tym zaszczańcem do niczego nie doszło.
Tak? A ja słyszałem całkiem co innego. Sam się chwalił, pokazując konkretne pozycje.
Roger, chodź, coś ci pokażę.
Odwal się, nie widzisz, że rozmawiam.
A to później dokończysz.
Czekaj, czekaj. Znowu ci się chce?
Nic mi się nie chce. No chodź, Roger.
Stój! Angela! Lena! Teraz nasz siusiający chłopiec opowie wam zaskakującą historię albo zamieni się w fontannę. Psz, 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 psz. Oj, Zdzisiu, możesz tam sobie siedzieć, ale kto ci zdejmie spodenki?
Nie uprawialiśmy seksu. Bardzo mi się chciało sikać, a Weronika pomagała mi zdejmować spodnie.
Co zostało udowodnione?
No i tak naprawdę chciałem ci go oddać w kawiarni, ale tak szybko uciekłeś, że nie zdążyłem i... Rozumiesz.
Tak, jasne.
Maryla, ty wiesz co, jakiś pajac zwinął mi twój telefon. O, właśnie ten pajac.
Boże, jaki piękny pokój w akademiku. To znaczy tak, Michał zaraz dostanie w ryja, ale to nieważne. Jaki ładny pokój. Wow!
A ja ciebie wszędzie szukałem. Przecież nie skończyłem ci opowiadać historii, więc najpierw znalazłem ten telefon, <laughs> potem go zgubiłem. No i tak wyszło, że...
Ojej, chyba rozwaliłam twoją ulubioną grę.
To nie jest mój pad, tylko Michała.
Nie rób sobie znowu jaj.
Mówię serio?
Mhm, już ci wierzę.
Ej, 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 co ty wyprawiasz? To naprawdę należy do niego.
Aha, jego najukochańsza, najulubieńsza gra. Pewnie pamiątka po dziewczynie. Co się ryjesz?
Czegoś tu nie kumam.
Oj, on jest naprawdę twój?
Możesz z niego zejść?
Co ci się stało?
Michał, przepraszam.
Co za porąbany dzień.
Widzisz, Angela, ten pad był moją laleczką voodoo. I w momencie, w którym zaczęłaś na nim skakać i tak tupać, to ja dostałem podbite oko od tego. Wcale bym się nie zdziwił, jakby Angela uwierzyła w tą wersję wydarzeń. Ona we wszystko wierzy.
Michał, Michał,
Grubo.
Oj, chyba nadepnęłam twojego pada.
On nie jest mój, tylko Zdzicha. Ulubiony.
For fuck's sake!
Dał mu go dziadek. 3 dni przed śmiercią.
No dobra, kocham Rogera, niech będzie.
Teraz wystarczy, że posmarujesz je sobie balsamem i będą jak nowe.
Super, dzięki.
W końcu będziesz mógł pójść sam do toalety, jak dorosły.
I wszystko znowu będę mógł robić sam.
Na przykład się umyć.
Zdzisiu, ja wiem, że ty jesteś facet, złota rączka i w ogóle, ale proszę cię, nie ryzykuj następnym razem.
Ale ja już wiem, jak to...
Dobrze ci radzę, nie ruszaj tam nic.
Słuchaj, Zdzichu, jak potrafisz, to naprawiaj. Ale następnym razem nie wkładaj tam dłoni, tylko najlepiej od razu łeb.
I to jest prawdziwy przyjaciel. Teraz macie, kochani, na ekranie poradnik, czego nie robić, a ciekawe jest to, że jednocześnie ten poradnik jest też poradnikiem, jak wywołać pożar w akademiku.
Jeszcze mi podziękujecie, niewdzięcznicy.
Ty, co jest? Chyba korki wywaliło.
Zdzisiek? Co się znowu stało?
A, jakiś dureń znowu grzebał w skrzynce elektrycznej.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka Akademika, to jeszcze odcinek 6 był. Muszę przyznać szczerze, że ja z każdym kolejnym odcinkiem coraz lepiej się bawię. To jest naprawdę dobry, zabawny serial, kurczę! Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków. Oczywiście jak zawsze na koniec proszę was także o łapkę w górę i subskrypcję. No i do zobaczenia niedługo. Czołem!